Już? Dzień dobry Państwu, to Andrzej Geremek z tej strony, Pracownik Umysłowy. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym poruszyć temat e, traw, bo są odwieczne problemy wypalania traw, e, niekoszenia traw. A tutaj, proszę Państwa, proszę bardzo, niech Państwo zobaczą, za płotem. Kto wymyślił ekologiczną e, ten, utylizację e, trawy na wiosnę? No ale właśnie dlatego też pomyśleliśmy z panem Krzysztofem, jeszcze muszę porozmawiać, że od jutra u nas też takie ekologiczne zwierzaki będą. Owce. Można przytulić, można się pobawić i oczywiście one wyczyszczą to do końca. I właśnie też, też bym nakłaniał i innych ludzi, rolników i samotnych, którzy by skorzystali na tym, no wiadomo, paliwo kosztuje, wszystko kosztuje.
Samotnych. Samotnych.
A tutaj jest obopólna korzyść, bo i zwierzak jest najedzony, łąka jest wyczyszczona. Tylko nawozy i już na, zaraz będzie świeża trawka. Czyli naprawdę bardzo bym, bardzo bym prosił, żeby tego, żeby ludzie też się zastanowili nad tym. My już z Krzysztofem e, z, zaczynamy rozmowy na ten temat. I proszę bardzo, niech Państwo sami zobaczą, jakie piękne zwierzaki, i młode, i starsze, i nawet koza jest, i dziewczynki, i chłopczyki.
I dziewczyn, dziewczynki. I dziewczynki.
Kto co, kto co tego, kto co e, preferuje sobie. I to właśnie najlepiej to szukać tego w internecie, tam gdzie e, się ogłaszają właśnie ze zwierzakami e, tego, z hodowlą zwierząt. Dziękuję bardzo. Życzę miłego dnia. Do widzenia.